Życie bywa takie, że nic nie jest łatwe. Naprawdę mało kto z tych ulic coś zbudował, bracie. Ludzie są hienami, co warują na nieszczęściu. Później mają problem i wracają szukać czegoś. Nie będę się pierdolić, odpowiem ci dlaczego. Bo sam dużo przeszedłem i ból znam od małego. Kurwa, kocham ulicę, kocham jak własną rodzinę. Ona mnie wychowała, a oni dali życie. Bywam zbyt narwany, nie boję się niczego. Ambicja w chuj przerasta niejedne wasze ego. Dążę do celu, słucham tylko jak blok skreśla. Mam to w dupie, to cecha teraz najważniejsza. Będę robił old school, w tym czuję się dobrze. Kocham to, co robię i nigdy nie zapomnę. Lecz ty pamiętaj, bracie, że jebać ich opinię. Będzie lepiej, gdy zrozumiesz, po co żyjesz. Rób to, co kochasz i nie słuchaj ich skomlenia. Nie jedną w życiu pasję zmieniono na gram chleba. Nie poddawaj się, mój bracie, bo na to zasługujesz. Życie masz jedno i kiedyś to zrozumiesz. Rób to, co kochasz i nie słuchaj ich skomlenia. Nie jedną w życiu pasję zmieniono na gram chleba. Nie poddawaj się, mój bracie, bo na to zasługujesz. Życie masz jedno i kiedyś to zrozumiesz. Miej swoje ambicje i niczym się nie przejmuj. Z upadku można powstać i szybko biec do celu. Tego nauczyło życie. Ucz się z cudzych błędów. Średnio przyjemna lekcja, lecz potrzebna dla wielu. To jest rap, ponawijka prosto z mego serca. Dla ciebie zwykła ściema, dla mnie miłość osiedla. Pozdrawiam moich ziomków, to oni we mnie wierzą. Gdy nadejdą czarne chmury, wyciągną dłoń, przybędą. Znów czuję, jakbym na szczyt patrzył z góry. Poznań Rataje, oddany sercu duet. Cieszy mnie fakt, że kolejni chcą mi pomóc. Dzięki temu kiedyś mój sukces zawdzięczę komuś, bo w tym kręgu zaufanie to największa prośba. Ulica nauczyła, kogo omijać, komu ufać. Mam 20 lat, mój rozum to mój kompas. On mi uświadamia, by robić to, co kocham. Patrzę pozytywnie przez pryzmat dobrych ludzi. Moją misją jest pokazać, że można życie lubić. I słowem końca przekaz dla ciebie, mordziaty. Osiągniesz wszystko, tylko rozłóż czas na raty. Rób to, co kochasz i nie słuchaj ich skomlenia. Nie jedną w życiu pasję zmienioną na gram chleba. Nie poddawaj się, mój bracie, bo na to zasługujesz. Życie masz jedno i kiedyś to zrozumiesz. Rób to, co kochasz i nie słuchaj ich skomlenia. Nie jedną w życiu pasję zmienioną na gram chleba. Nie poddawaj się, mój bracie, bo na to zasługujesz. Życie masz jedno i kiedyś to zrozumiesz. Rób to, co kochasz i nie słuchaj ich skomlenia. Nie jedną w życiu pasję zmieniono na gram chleba. Nie poddawaj się, mój bracie, bo na to zasługujesz. Życie masz jedno i kiedyś to zrozumiesz.